Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, dostawca gazu ziemnego i energii elektrycznej.
Z nami prezes Związku Piłki Ręcznej w Polsce Andrzej Kraśnicki. Jesteśmy tuż po losowaniu par play-off do Mundialu w przyszłym roku w Niemczech. Polki trafiają na Rosjanki. Pierwszy mecz w Rosji to dobre losowanie?
Nie ma łatwych drużyn, ale losowanie chyba nie jest dla nas najszczęśliwsze. To mistrz olimpijski, to jedna z najlepszych drużyn na świecie. Chociaż gdybym ja miał wybrać, to my z Rosją mieliśmy już wiele meczy i nie tak dawno pamiętam, że również wygrywaliśmy. W Astrachaniu w kwalifikacjach do Igrzysk Olimpijskich niewiele brakło, abyśmy zaliczyli pozytywny wynik. Jestem w pewnym sensie optymistą, dlatego że drugi mecz będzie w Polsce. Sądzę, że przeciwnik niezwykle trudny, wymagający, utytułowany, ale jeżeli chcemy liczyć się w światowej żeńskiej piłce ręcznej, musimy grać z wszystkimi i powinniśmy tak grać, aby mieć szansę wygrania.
Miał pan jakiegoś swojego faworyta przed tym losowaniem, jakąś drużynę, na którą chciał pan, żeby Polska trafiła?
Muszę tylko powiedzieć, że specjalnie nie chciałem, żeby to była Rosja, <laughs> ale stało tak, jak się stało. Musimy być przygotowani na grę z każdym zespołem.
Widział pan mecze naszej reprezentacji na tym turnieju Mistrzostw Europy, który jutro dobiegnie końca. Jak pan oceniłby postawę dziewczyny Leszka Krowickiego?
Z meczu na mecz grały lepiej. Ostatni mecz z Niemcami niewiele brakło, a moglibyśmy wygrać. I sądzę, że ten progres będzie następował. Mamy świadomość, że jest przebudowa drużyny, wiele debiutantek, także wszystko wymaga pracy, czasu i dystansu.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, dostawca gazu ziemnego i energii elektrycznej.